Przystojnik. Cześć kotku. O nie. Nie wiedziałam, że masz dredy. A to? Braciszek ma dla ciebie wypustki. Między oczami? Co to kurde jest? To znak buddy. Srak buddy. Chyba ten Buddha narobił ci na czaszkę. Nic z tego. Czekaj. Pożyczyłem pole marzeń i tańczącego z wilkami. Sam jesteś wilk. Zakichana królewna. Pokręcone bóstwo. Skreślam cię. Żebyś złapała wirusa. Ty i twój komputer. To przyjdzie na jakieś zakichane pole kukurydzy. Kto będzie kosił trawę? Nie będę tu sprzedawał fistaszków, suko. To mi przypomina czasy niewolnictwa. Korzenie. Nie gram w tym. Ani, głupia zdziro. Przyjdę jak załatwisz babki i trawę. Wszyscy przyjdą. Ten głos, co to było? Ma niezłe cycki, brachu.